Trzy książki, które polecam absolutnie każdemu, kto chce zacząć swoją przygodę z biznesem. W pierwszej kolejności najważniejsze jest to, żeby zmienić swój mindset, żebyś zrozumiał i pojął, że zbudowanie biznesu wcale nie jest trudne, a zarobienie pierwszego miliona złotych to jest tylko kwestia liczby w głowie. To naprawdę nie jest trudne, ani nie zajmuje dużo czasu. Przedstawię Ci trzy książki, które według mnie rewelacyjnie performują i świetnie wpływają na ludzki sposób myślenia. Oczywiście to nie są wszystkie książki biznesowe, które polecam, ale trzy takie absolutnie na start. I powiem tak, wyzywam Cię, przeczytaj je, a nie odsłuchaj jako audiobook. Poświęć się, bo to też pokazuje, że zaczynasz wkładać w to jakąś pracę. To jest bardzo ważne. Zaraz Ci pokażę, o jakie książki chodzi. Najbogatszy Człowiek w Babilonie. Książka, która absolutnie powinna być lekturą dla dzieciaków, które dopiero wchodzą albo będą wchodzić na rynek. Dlatego, że w naszych szkołach edukacja finansowa nie istnieje. To jest absolutnie książka, którą każdy 15-latek powinien znać na pamięć. Więc jeśli chcesz w ogóle zrozumieć, na czym polega zarabianie pieniędzy, jaki jest jego mechanizm, zacznij od tej książki. Numer 2. Phil Knight, Sztuka Zwycięstwa. O tym, jak Phil Knight w ogóle odpalił Nike. A to nie jest łatwa książka, na zasadzie, że to nie jest książka, która opowiada o tym, że facet wpadł na pomysł i zarobił na tym $1 000 000. To jest książka o człowieku, który zaczynał jako handlowiec w japońskiej firmie, która sprzedawała buty i po prostu w momencie, kiedy firma postanowiła go wygryźć, stwierdził, że to jest ten moment, kiedy musi wykorzystać sytuację. I stworzył markę, własną markę butów. Zaczynał krok po kroku, budował tą firmę. To jest książka, po przeczytaniu której nigdy już nie kupiłem żadnych innych butów sportowych niż Nike, bo absolutnie do mnie przemówiła. I coś dla tych, którzy już zmotywowani, żeby myśleć o własnym biznesie, chcą zacząć myśleć o tym, żeby to robić. To jest książka Erica Riesa, absolutny bestseller, nazywa się Lean Startup. Jest to sposób na zakładanie startupów, biznesów i firm na zasadzie Lean. Jeśli ktoś nie zna Lean, to jest taka metodologia, która mówi o tym, żeby coś robić minimalnym kosztem. Jeśli ktoś chce pomyśleć o tym, czy w ogóle jest sens zakładać biznes, czy warto spróbować, czy realizować swoje marzenia, Ta książka to jest jego Biblia, dlatego że tu jest napisane, jak za śmieszne pieniądze sprawdzić w ogóle, czy Twój pomysł ma sens, czy ktoś to kupi, czy warto się w ogóle tym zajmować. Jeśli tak będzie, jeśli tak się stanie, to dopiero wtedy myśleć o tym, żeby taki biznes odpalić. Także jeśli mogę polecić te trzy książki, to jest dla mnie biznesowy absolutnie start do czegokolwiek. Także jeśli chcecie, zacznijcie od tego.